Cześć! Dziś kolejny szybki pomysł. Przygotujemy pyszny bigos, który w zasadzie robi się sam. Wystarczy przygotować składniki. Zaczynam od pokrojenia cebuli i czosnku. Przekładam do obszernego naczynia, które można wykorzystać do pieczenia. Teraz kroję kiełbasę i boczek. Możemy zwiększyć ilość wędliny, dodając tę, którą mamy akurat w lodówce. Możemy część kiełbasy zastąpić chorizo albo po prostu dodać chorizo. Przekładam teraz do wcześniej pokrojonej cebuli i czosnku. W tym czasie już rozgrzewam piekarnik i wstawiam tak, żeby wędlina wyraźnie zrumieniła się. W tym czasie kroję cukinię. Można zastąpić także bakłażanem. Można także wykorzystać dowolne warzywa. Teraz kroję paprykę. Ja wykorzystałam dwie czerwone i jedną zieloną. Tutaj już mamy zrumienioną wędlinę. Dodaję paprykę, cukinię i passatę pomidorową. Jeszcze wodę lub rosół. Posypuję skrawkami masła schłodzonego. Ilość tłuszczu możemy zwiększyć. Możemy także masło zastąpić oliwą, chociaż polecam wykorzystać masło, ponieważ w wyjątkowy sposób wzbogaca smak potrawy. Także polecam dodać skrawki masła. Lekko posypuję solą i wstawiam do piekarnika i piekę przez około pół godziny. Po tym czasie wyjmuję, mieszam i kontynuuję pieczenie przez około 10 minut. Najlepiej obserwować i dopasować miękkość warzyw do własnych preferencji. Ja lubię takie al dente, ale jeśli chcesz, żeby były bardziej upieczone, rozgotowane, można czas pieczenia oczywiście wydłużyć. I dodaję przyprawy, mieszam i gotowe. Pyszne, proste i naprawdę szybkie do zrobienia, nie licząc oczywiście czasu pieczenia. Zachęcam do komentowania, subskrybowania, wspierania kanału. Przygotowane są bonusy oraz specjalne publikacje. Polecam także moje e-booki i pakiety e-booków, w których znajdziesz pomysły od śniadań po kolację i desery i pyszne rozwiązania w domu, poza domem na każdą okazję. Pozdrawiam, do następnego razu, pa!